Piosenkę śpiewał jego syn Kazik Staszewski z zespołem Kult, a teraz my, e, no, muzycy z wyższej półki, czyli z Pawlacza, zagramy. To będzie Celina. Zapraszam. Te burze włosów każdy zna, przy ustach dłoni chwiejny gest. To Celina, to Celina, to Celina jest. Jak hejnał brzmi śmiech, choć całe miasto śpi, nie wytrzeźwiała od soboty. Balet trwa już cztery dni, w lisie wozi się w piorunach klipsów na potłuczonym szkle. La, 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 zaśpiewał w barze ktoś, to czarny ziutek pije dżin Celiny, koleś twardy gość, pije cztery dni. Nachylił setną ćwierć, powietrze zaraz wyszło z niego, w kliniczną popatrz śmierć, liczko pobladło mu jak wosk, pozbył się swych o Celinę trosk. Zapamiętajcie sobie radę, którą dziś wam wszystkim dam. Możecie liczyć na przyjaciół, pomogą wam. Ziutkowi minął kac, kolesie w kocioł wzięli go, szukaj Celiny. W lamusie, gdzie adapter, chata szkło, ziutek nie płakał, twardy jest. Z ciepłości przez godzinę był jak pies. Tak, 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 Celina już na złom, już czarny ziutek z killerami pod Celinę idzie dom, oświetlą błyski kos. W rynku bramy brzeg sikory złote pod mankietem odmierzają sekund bieg. Stoi pikiet sak pod oknem w sieni, u drzwi dać tylko znak. Zasłony w oknach leją blask na mecie, jasno jakby w dzień. Tak to Celiny, to Celiny, to Celiny dzień. Dłonie kołyszą się, egzotyczne kwiaty dwa, Celina naga na balecie. Pośród rząd i szkła w drzwiach nagle jakiś ruch, w progu staje rudy mundek, ziutka druh. Dzeń, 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 to prysło w oknie szkło, Celina naga w noc ucieka, jakie dno, jakie dno, już tylko chce się jej do piekła skryć. Oj, ziutek, ziutek, gdzieś ty był, kiedy ja zaczynałam pić? Dlaczegoś nie bił w pysk? Milczy noc i tylko kosy świeci błysk. Dlaczego taki ostry był ziutkowej kosy szpic? Przecież znacie te balety, wszak w nich złego nie ma nic, ale Celiny głos, Celiny włosów woń czerwoną mgłą zasnuwa oczy, w kamień zwiera dłoń, ziutek tylko podniósł brew, błysnęło, na białą pierś trysnęła krew. Słuchaj, to jęknął świat, jak chory pies u pana stóp. To Celinie, to Celinie, to Celinie, Grób, w rynku syren jęk, na jezdni żółty kurz, niebieska szklanka miga, blacharnia ziutka zwija już, odtąd spoza krat ziutek i mundek bez Celiny widzą świat. Lecz czasem, gdy jest noc, ziutek wytęża słuch, to Celiny, to Celiny, to Celiny duch. Wiecie więc, że was bawiłam śpiewem swym tylko dla zwykłej draki. W ogóle prawdy nie ma w tym. To zwykły kawał jest. Darujcie, to już ballady kres.